Perfect.
Witam serdecznie na moim kanale. Dziś lądujemy w stolicy Dolnego Śląska, zresztą nie pierwszy i nie ostatni raz. 6 stycznia 2019 roku w jednym z wrocławskich szpitali urodził się Damian, pierwszy syn 33-letniej wówczas Barbary J. Poród odbył się bez komplikacji, zarówno dziecko, jak i matka czuli się dobrze, dlatego też zostali wypisani po 2 dniach do domu. Problem w tym, że Baśka nie miała domu ani w dosłownym sensie, ani w mentalnym. Do momentu porodu prowadziła, powiedzmy, koczowniczy tryb życia, nie posiadała stałego miejsca zamieszkania i póki żyła w pojedynkę, nie miała z tą sytuacją większych kłopotów. Początkowo otrzymała schronienie w jednym ze schronisk Towarzystwa Pomocy Świętego Alberta, a następnie trafiła do Ośrodka Interwencji Czasowej dla Rodzin Bezdomnych. Dla Baśki trudna sytuacja bytowa była tak naprawdę tymczasowa, ponieważ na dniach jej konkubent i nieoficjalny ojciec Damiana, Bartek, miał skończyć odbywanie kary pozbawienia wolności. Dlaczego był nieoficjalnym ojcem? No, ponieważ Bartek nie uznał ojcostwa w Urzędzie Stanu Cywilnego podczas rejestrowania noworodka. Baśka miała nadzieję, że po wyjściu Bartka zamieszkają razem i stworzą rodzinę dla Damiana. Z niecierpliwością czekała na dzień, kiedy spotka się z ukochanym. Natomiast pracownicy obu placówek, w których przebywała Baśka z dzieckiem, nie byli zachwyceni jej opieką nad synem. Uważali jej zachowanie za wręcz niepokojące, ponieważ nie potrafiła zająć się Damianem, choć nie było to jej pierwsze dziecko, ale o tym wspomnę za chwilkę. Baśka skupiała uwagę jedynie na swoim związku. Bartka stawiała na pierwszym miejscu swoich priorytetów życiowych, a dziecko traktowała podobno jak maskotkę. Przynajmniej takie wrażenie odnieśli ludzie, którzy mieli z nią styczność w tym okresie. Oczywiście przedstawiono jej opcję oddania dziecka do adopcji, jeśli chciałaby prowadzić dotychczasowy tryb życia, no i w ten sposób mogłaby w 100% zająć się oczywiście swoim związkiem, na którym jej bardzo zależało.
Ale Baśka nie chciała o tym słyszeć, bo liczyła na to, że Bartek zaakceptuje dziecko, głównie ze względu na płeć. Prawdopodobnie Baśka była zdania, że prawdziwy mężczyzna powinien spłodzić syna, wybudować dom i zasadzić drzewo. No, ale już nie wnikam, czym się kierowała, kiedy tak mówiła. Sprawiała ona też wrażenie kobiety tak naprawdę pogubionej w rzeczywistości, która idealizowała nie tylko Bartka, ale również ich wspólną przyszłość. No cóż, za marzenia nie karają. Wspomniałam, że Damian nie był pierwszym dzieckiem Barbary. Ma ona dość burzliwy życiorys, nie ma dużo informacji o jej rodzinie, dzieciństwie, przeżyciach z lat dojrzewania. Wiemy natomiast, że mając 20 lat zaszła w nieplanowaną ciążę i nie była gotowa na bycie matką. Wiadomo, każdy dojrzewa w swoim tempie, ale nie każdy uważa na unikanie niechcianych problemów. Bo tak, dziecko było dla niej kłopotem, a po narodzinach córki nie wiedziała, co z nią tak naprawdę zrobić. Chciała żyć tak, jak dotychczas. Lubiła imprezować, spotykać się ze znajomymi i nie szczędziła sobie przy tym alkoholu i zioła. Jej matka zaproponowała, że przejmie opiekę nad córką Baśki i tak też się stało. Przez kolejne lata Baśka nie interesowała się losem dziecka, żyła z dnia na dzień i przestała już w pewnym momencie kontrolować swoje ciągoty do uzależnień. Przez pewien czas pracowała jako pomoc kuchenna w jednym z wrocławskich barów mlecznych, ale nie zagrzała tam długo miejsca. Przez większość swojego dorosłego życia była bezrobotna. W 2014 roku, mając 27 lat, poznała Bartka i jej świat nabrał barw. Uzależniła się od niego podobnie jak od alkoholu i zioła, czyli mocno. Nie rozstawała się z nim nawet podczas posiedzenia na tronie. Ich przerwy w związku ustalały regularne odsiadki Bartka w pace za drobne przestępstwa. W czasie jego nieobecności Baśka szukała innych obiektów westchnień na jedną noc i odnoszę tutaj wrażenie, że potrzebowała stałego męskiego zainteresowania za wszelką cenę. I najwidoczniej zdradzanie Bartka nie sprawiało jej problemu. W ten właśnie sposób zaszła w kolejną niechcianą ciążę. Sama nie wiedziała tak naprawdę z kim. Kolejną córkę zostawiła w szpitalu tuż po porodzie w 2015 roku. A kiedy Bartek wyszedł na wolność, Baśka znów mogła skupić się wyłącznie na nim, nie zawracając sobie głowy nowonarodzoną córką. Starszym zresztą również. W 2017 roku sytuacja się powtórzyła. Baśka urodziła córkę, ale że była przekonana, że dziecko nie zostało spłodzone przez Bartka, postanowiła oddać je do tak zwanego okna życia.
19 stycznia 2019 roku Baśka wyniosła się z ośrodka i zamieszkała z Bartkiem i Damianem w mieszkaniu wynajmowanym przez ojca Bartka. Oczywiście była kontrolowana przez MOPS, między innymi ze względu na swoją przeszłość i opinię pracowników placówek, w których się zatrzymywała, ale opieka społeczna tak naprawdę nie widziała przeciwwskazań do tego, by Baśka sprawowała opiekę nad synem, ponieważ warunki mieszkaniowe były odpowiednie. Bartek obiecywał, że znajdzie zatrudnienie, w domu panował ład, a dziecko wyglądało na zadbane. W rzeczywistości tak kolorowo wcale nie było. Baśka tak naprawdę nie radziła sobie z noworodkiem. Damian często płakał, co denerwowało nie tylko ją, ale i Bartka. Facet wychodził z domu w trakcie płaczu syna i zapowiadał konkubinie, że wróci, kiedy ta uspokoi dziecko. W głowie Baśki kiełkowała myśl, że Bartek prędzej czy później ją zostawi, jeżeli problemy z synem nie ustaną. I tak naprawdę te początkowe idyllistyczne marzenia o stworzeniu rodziny jak z obrazka szlag trafił. Damian zaczął jej przeszkadzać w drodze do szczęścia w związku. Zaczęła go nawet obwiniać o kłótnie, jakie coraz częściej wybuchały między nią a Bartkiem, a jej frustracja rosła z każdym dniem. Para planowała wyprowadzenie się na inne mieszkanie. W tym celu przeszukiwali różnego rodzaju ogłoszenia o mieszkaniu do wynajęcia i tak 9 lutego znaleźli ciekawą ofertę, skontaktowali się z właścicielem i umówili się na spotkanie jeszcze tego samego dnia. Przed zapowiadanym oglądaniem mieszkania Baśka wypiła ponoć 2 piwa, a około godziny 16 para wyszła wraz z dzieckiem z domu, kierowali się na ulicę Gagarina, niedaleko centrum handlowego. W trasie zauważył ich właściciel mieszkania, a skąd wiedział, że to oni umówili się z nim na oglądanie chaty, to ja nie wiem. Podejrzewam, że albo kojarzyli się nawzajem z widzenia, ewentualnie właściciel przed spotkaniem zrobił mały research na fejsie i poznał ich po zdjęciach. Bądź co bądź właściciel jechał samochodem, no a kiedy ich rozpoznał, zatrzymał się i zaproponował podwózkę na miejsce. Bartek postanowił, że pojedzie na oglądanie mieszkania sam, ponieważ okazało się, że wózek nie zmieści się do auta. No i co? Bartek kazał jej Basi poczekać na siebie w okolicach galerii, a ona nie była zadowolona z takiego obrotu spraw, była wściekła i pokłóciła się z Bartkiem, ale na nim nie zrobiło to większego wrażenia i jak zaplanował, tak zrobił. No i Baśka została sama z dzieckiem pod galerią, miała na niego czekać. No, była zdenerwowana, obwiniała Damiana o to, że Bartek pojechał oglądać mieszkanie bez niej, a jak wiemy, była ona zafiksowana na punkcie konkubenta i nie odstępowała go na krok.
W pewnym momencie doszła do wniosku, że musi wybrać, kogo bardziej kocha. Oczywiście wolała Bartka i zaczęła przekonywać samą siebie, że bez dziecka będzie jej się lepiej żyło, bez niego również zacznie jej się układać w końcu z Bartkiem, a wszelkie dotychczasowe problemy się skończą. No i będzie mogła cieszyć się swoim związkiem w pełni. A żeby tak się stało, musiała pozbyć się dziecka. W tym momencie informuję osoby wrażliwe, że zaraz przedstawię dalszy ciąg wydarzeń, który będzie dotyczył krzywdy noworodka. W opisie odcinka na YouTubie wrzucę momenty, które można pominąć. Baśka wyciągnęła Damiana z wózka, uniosła go na wysokości ramion, około 1,5 metra nad asfaltową drogą. Powiedziała do syna, to twoja wina, a następnie cisnęła nim o asfalt. Później zaczęła kopać dziecko z impetem w głowę, przydeptując ją przy tym z całej siły. I łącznie powtórzyła kopanie i przydeptywanie głowy Damiana sześciokrotnie, a jej znęcanie się nad nim przerwała pani Dorota, która w momencie ataku przejeżdżała obok z mężem, wracała z zakupów z centrum handlowego. Mąż kobiety zatrzymał samochód, a ona sama wyskoczyła z auta i podbiegła do Baśki, krzycząc, co ty robisz? W tym momencie Baśka przestała kopać syna, podniosła go z ulicy, zarzuciła sobie na ramię jak torbę, a w drugą rękę złapała rączkę od wózka i bez słowa zaczęła uciekać z miejsca zdarzenia. Oczywiście pani Dorota za nią szła, ale bała się odebrać dziecko od Baśki, bo nie wiadomo było tak naprawdę, co mogło jej strzelić do łba. Widziała, że chłopiec miał posiniaczoną i zakrwawioną główkę. Aby go uratować, liczył się czas. Pani Dorota zatrzymała przejeżdżające obok auto, opowiedziała kierowcy o tym, czego właśnie była świadkiem, a ten bez zastanowienia pojechał za Baśką, by ją zatrzymać i odebrać jej ranne niemowlę. Pan Łukasz, to właśnie tak nazywał się ten kierowca, wyskoczył z auta, kiedy zatrzymał się już obok Basi, no i podszedł do niej. I musiał odebrać jej dziecko w taki sposób, aby dodatkowo nie zrobić mu krzywdy. W tym czasie pani Dorota zadzwoniła na 112 i wspólnymi siłami udało im się przejąć Damiana. Baśka była wściekła, zaczęła się awanturować, szamotała się z Łukaszem, który miał na rękach niemowlę. Próbowała mu wyrwać dziecko z rąk, chciała też, by oddał jej syna. Twierdziła, że wypadł jej z rąk i że ona wcale nie rzuciła nim o asfalt. Po 30 minutach przyjechała karetka, policja. Udzielono pierwszej pomocy Damianowi i zabrano go od razu do szpitala. Jego stan był ciężki.
Zbadano Baśkę na obecność alkoholu w wydychanym powietrzu. Alkomat wskazał, że miała 1,1 promila. No i zatrzymano ją. Po tym wszystkim pod centrum handlowe podjechał właściciel mieszkania z niczego nieświadomym Bartkiem. Nigdzie nie widział Baśki z dzieckiem, więc po prostu udał się do domu. Ponownie informacja dla osób wrażliwych. Za chwilę przedstawię obrażenia, jakie miał zadane Damian. U chłopca stwierdzono obecność licznych siniaków, otarć naskórka głowy, twarzy, na ramionach. Miał rozległego krwiaka podczepcowego w okolicy ciemieniowej. Stwierdzono wieloodłamowe złamania kości ciemieniowych oraz między innymi obecność krwi w prawym uchu środkowym. Miał krwiaki na obu półkulach mózgu, stłuczoną korę mózgową oraz istotę białą. Szczegółowy opis obrażeń znajdziecie w źródłach. Noworodek miał ogromną wolę życia. Po kilku dniach jego stan się ustabilizował i jego życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo, jednakże wymagał długotrwałej opieki medycznej. Kiedy Baśka wytrzeźwiała, przesłuchano ją, przyznała, że w momencie zdarzenia była pod wpływem alkoholu. No cóż, no dwa piwa to na pewno nie były. Przyznała też, że rzuciła dzieckiem o asfalt i kopała je, ponieważ chciała się go pozbyć. Musiała wybrać, kogo bardziej kocha i bała się, że Bartek z nią zerwie. I wszystko wskazywało na to, że Baśka chciała zabić syna. Przesłuchano Bartka, który stwierdził, że jego konkubina nie potrafiła należycie zająć się dzieckiem, była też zbyt mocno przywiązana do niego, w sensie do Bartka, stwarzała wrażenie kobiety, która miała na jego punkcie obsesję. Jej nieporadność w związku z opieką nad dzieckiem potwierdzały zeznania ojca Bartka i pracowników ośrodków, w których przebywała po porodzie. Natomiast jej matka zeznała, że miała ona znęcać się nad pierworodną córką przed tym, jak została ona, to znaczy córka, przekazana pod opiekę babki. Przy kolejnych przesłuchaniach Baśka nie przyznawała się do usiłowania zabójstwa syna. Nie postąpiła z nim jak z resztą dzieci, czyli nie oddała pod opiekę innych osób, ponieważ chciała się zmienić i wychować dziecko wraz z konkubentem. Przyznała, że po wspólnym zamieszkaniu z Bartkiem często się z nim kłóciła, nie żałowała sobie używek w czasie ciąży, ale unikała wódki, a za linię obrony obrała fakt, że jest upośledzona umysłowo. Na posiedzeniu aresztowym wciąż nie przyznawała się do zarzucanych jej czynów. Podczas zdarzenia miała nie myśleć logicznie i stwierdziła, że gdyby mogła cofnąć czas, nie zrobiłaby tego. Ponadto zeznała, że Bartek miał ją nakłaniać do oddania dziecka ze względu na to, że będzie ich dużo kosztowało.
Nie mówił jej, w jaki sposób miała się go pozbyć. Mieli zatrzymać syna do chwili otrzymania zapomóg z MOPS-u, no czyli te becikowe, 500 plusy i tak dalej, co przeliczyli na kwotę 2,5 tysiąca złotych. W grudniu 2019 roku rozpoczął się proces. Prokurator żądał 25 lat pozbawienia wolności i 10 lat pozbawienia praw publicznych dla Barbary za usiłowanie zabójstwa syna z zamiarem bezpośrednim w wyniku motywacji zasługującej na szczególne potępienie. Pani prokurator uznała, że Barbara sama sobie przeczy w złożonych wcześniej zeznaniach. Jednocześnie chciała pozbyć się dziecka, ale zeznawała też, że jej zachowanie było wynikiem odreagowania kłótni z Bartkiem. Ustalono, że znęcała się nad każdym ze swoich dzieci i z tego powodu straciła prawa rodzicielskie do najstarszej córki. Wydaje mi się to trochę naciągane, ponieważ, no jak wiemy, drugą córkę zostawiła w szpitalu tuż po porodzie. Czy miałaby na tyle tupetu, by wyżywać się na noworodku w warunkach szpitalnych? No nie wiem. Oczywiście mowa jest o ustaleniach prokuratury, nie sądu. Obrońca Baśki wnioskował o wyłączenie jawności sprawy, ale sąd nie uwzględnił tego wniosku, ponieważ opinia publiczna ma prawo do informacji o tak bulwersującej sprawie. Wedle adwokata Barbara była nieświadoma następstw swoich czynów i wnosił o uniewinnienie. Ewentualnie nie powinna być sądzona za usiłowanie zabójstwa, a jedynie o uszkodzenie ciała w stopniu średnim. No, obrońca uważał, że nie ma jednoznacznych dowodów na to, że Barbara chciała zabić Damiana. Oskarżona nie chciała składać wyjaśnień przed sądem, nie chciała również odpowiadać na zadawane przez sąd i prokuraturę pytania, nie podtrzymywała złożonych wcześniej zeznań i nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego tak wcześniej mówiła. Za to przekonywała, że nie pamięta zdarzeń z lutego, bo była wtedy pod wpływem alkoholu i narkotyków. Damian po zakończeniu leczenia trafił do zawodowej rodziny zastępczej. Póki co niewiele wiadomo odnośnie jego sytuacji prawnej. Wiadomo, że jeśli sąd odbierze Barbarze prawa rodzicielskie, to chłopiec będzie miał szansę na adopcję. Skutki zadanych obrażeń mogą pojawić się w przyszłości w formie zaburzeń neurologicznych czy zaburzeń rozwoju, a nawet może dojść do głuchoty. Opinia psychologiczno-psychiatryczna Barbary wykazała, że nie jest i nie była ona chora psychicznie, nie jest upośledzona umysłowo, więc jedna z jej linii obrony została obalona. Ma za to skłonności do manipulowania otoczeniem, chciała stworzyć wrażenie osoby upośledzonej. Ma nieprawidłową osobowość z cechami dysocjacyjnymi, zatem musiała w życiu przeżyć przykre wspomnienie w postaci, na przykład gwałtu, molestowania, przemocy czy wypadku. No ale nie jest to szerzej opisane w aktach sprawy i możemy jedynie gdybać.
Ustalono też, że jest uzależniona od kanabinoli i alkoholu. Sugerowano jej terapię uzależnień. Alkohol obniża jej inteligentną kontrolę i wyzwala agresję. Była poczytalna w trakcie swojego czynu. Dowodami obciążającymi Barbarę były nie tylko jej pierwsze zeznania, ale również zapis z kamer monitoringu, na których widać było zarówno moment ataku, jak i jej ucieczkę już z dzieckiem na ramieniu. Ponadto przesłuchano naocznych świadków zdarzenia. Baśka w ostatnim słowie wyraziła skruchę. Wyrok w jej sprawie zapadł 8 września 2020 roku. Sąd skazał ją na 25 lat pozbawienia wolności. W ocenie sądu Barbara przedstawiała obraz kobiety, która z jednej strony chciała wychować syna i stworzyć dla niego rodzinę, a z drugiej nie potrafiła się nim odpowiednio zaopiekować. Przed zbrodnią prowadziła imprezowy tryb życia i nie opiekowała się należycie dzieckiem. Była przyzwyczajona do życia jedynie z konkubentem i to na nim skupiała całą swoją uwagę. Sama zresztą mówiła, że dla niego zrobiłaby wszystko, nawet byłaby w stanie skrzywdzić własnego syna. Chciała pozbyć się Damiana, ponieważ niszczył on jej relacje z Bartkiem. Po tym, czego dokonała, nie interesowała się stanem zdrowia syna i nie wezwała pomocy. Traktowała Damiana jak rzecz. Sąd też uznał, że Barbara ma roszczeniową postawę życiową, jest skupiona na własnych potrzebach, a jej główną potrzebą było utrzymanie związku. Nie interesowała się potrzebami dziecka. Jest zdeprawowana, a jej czyn był szczególnie szkodliwy społecznie. Na temat samego procesu i wyroku w tej sprawie było sporo informacji w mediach. Opinia publiczna, nic dziwnego, była oburzona tym, czego dopuściła się Baśka, która jako, powiedzmy, matka powinna dbać o bezpieczeństwo dziecka, a nie być dla niego oprawcą. Media jednak nie zauważyły tego, że zarówno prokuratura, jak i sama Barbara złożyli apelację. Tak, apelację, nie apelację, jak powiedziałam w ostatnim odcinku na końcu. Przepraszam Was za to. I tak 17 grudnia 2020 roku sąd apelacyjny obniżył Baśce wyrok z 25 lat pozbawienia wolności na 15 i dołożył jej 10 lat pozbawienia praw publicznych. Wyrok sądu apelacyjnego jest dostępny do wglądu jedynie przez pół roku od jego publikacji. Oczywiście, jak zawsze, czekam na Wasze zdanie w tej sprawie, a od siebie dodam, że jak dla mnie tragedia, jaką przeżył Damian, była bezsensowna. Baśka wcześniej bez skrupułów porzucała swoje dzieci.
I dla chłopca o wiele lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby podzielił los swoich sióstr, bo uniknąłby wtedy obrażeń, które zaważą tak naprawdę na jego rozwoju. Ale to tylko gdybanie, które nie pomoże Damianowi w powrocie do zdrowia. Mimo wszystko mam nadzieję, że znajdzie się rodzina, która otoczy go opieką i miłością, czyli tym, czego nie mogła zapewnić mu kobieta, która go urodziła. Kobieta, która go urodziła, bo na miano matki to trzeba sobie zasłużyć. I tymi słowami kończę dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia.